To samo.
Ludzie za...
Lepiej się do tego nie mieszać. Nie chciałbym być
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To nie było zbyt mądre.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Hej, ty! Masz ogromne szczęście. Postanowiłem dać ci drugą szansę. Ale tym razem postaraj się tego nie spartaczyć. Idź do ryżowego księcia, a potem roznieś wodę wszystkim zbieraczom. Jasne?
Od tej pory możesz sam sobie biegać z tą wodą.
Czyżby? A co, masz coś lepszego do roboty? Chyba muszę ci przypomnieć, kto tu jest szefem. Biegnij, wracaj do mamusi! Ludzie zawsze gadają.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Mam już dość tej paplaniny.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Utrzymuję się ze sprzedaży skór i kłów zabitych zwierząt.
Da się z tego wyżyć?
Jeśli potrafi się zręcznie oporządzać zwierzynę, tak, i to całkiem nieźle.
Chciałbym się nauczyć oprawiać zwierzynę.
A co chcesz wiedzieć?
Jak mogę zdobyć skóry upolowanej zwierzyny?
Zaczynaj skurowanie od zadu, przesuwając się stopniowo ku głowie. Spróbuj kilka razy. To nie jest takie trudne, a futra potrafią być bardzo cenne. Futra wilków i cieniostworów można wykorzystać do szycia odzieży. Badając futro zabitego zwierza, łatwo ocenisz, czy nadaje się do dalszego wy...
Jak mogę zdobyć kły up...
Przede wszystkim wa... Najpierw...
Pokaż mi, jak zdobyć...
Prawda? Naj...
Chciał...
A co? Najpierw chcę zobaczyć trochę rudy. W tej kolonii nie ma nic.